Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seksedukatorką Erotic Med. Dzisiaj zmierzymy się z pytaniem, jak ożywić intymność w długoletnim związku. Osoby będące w długoletnich związkach często skarżą się, że iskra między nimi powoli wygasa i nie bardzo wiedzą, co z tym zrobić, żeby zatrzymać albo odwrócić ten proces. Czy to w ogóle jest możliwe, żeby w długoletnim związku zachować taki ogień, taki romans, taką chęć do bliskości? Odpowiadam na to pytanie. Jasne, to możliwe. Kiedy jesteśmy na początkowym etapie związku, często rządzi nami mieszanka hormonów z emocjami i jest to bardzo silny czynnik, który wpływa na nasze zarówno decyzje, jak i również sposób postrzegania naszej relacji. Wiadomo, że zbliżenia są wtedy spontaniczne, jest ich dużo, nie możemy się sobą nacieszyć i praktycznie chcemy ze sobą być cały czas. Natomiast z biegiem czasu do sypialni często wkrada się rutyna. Znamy się, więc wiemy, jakie są najkrótsze drogi na zaspokojenie naszych potrzeb, na dojście do szczytu i korzystamy z takich ułatwień, bo jest to dla nas duża pokusa. Często jest też tak, że po prostu nie mamy czasu na długie chwile bliskości, że staramy się po prostu mechanicznie zaspokoić nasze potrzeby i w ten sposób tracimy tą bliskość, tracimy to poczucie, że jest to naprawdę emocjonalna chwila, że czułość, że uczucia, że te emocje są dla nas bardzo ważne i tak naprawdę są spoiwem naszego związku. Bliskość, również ta intymna, z biegiem lat ewoluuje, musi się zmieniać i my musimy nad tym pracować. Dlatego pełna iskry, pełna ognia bliskość w długoletnim związku tak naprawdę jest właśnie efektem pracy, jest efektem kompromisów, rozmów i szacunku. Taka bliskość potrafi być nawet dużo piękniejsza niż te początkowe chwile, pełne porywów serca i emocji i też czasem nieracjonalnych decyzji. Natomiast musimy się jej na nowo nauczyć. Dlaczego tak się dzieje, że z czasem ta bliskość przestaje być taka oczywista, przestaje być taka łatwa i naturalna? W dorosłym życiu mamy swoje obowiązki. Mamy często dzieci, mamy pracę, mamy kredyty, mamy stres, mamy brak czasu na własne potrzeby i właśnie to sprawia, że często zaniedbujemy tą bliskość, traktując ją jako być może rzecz oczywistą, która przecież tak długo była i prawdopodobnie to się nie zmieni. Natomiast to się zmienia. Z czasem ta bliskość troszeczkę nam się rozluźnia i aby ją odzyskać, musimy w ten proces włożyć nieco pracy. Czego potrzebujemy, żeby ten ogień na powrót zapłonął, żeby poczuć taką ochotę na tą drugą osobę, żeby spojrzeć na nią ponownie tak jak kiedyś, jak na osobę, którą chce się poznawać, której chce się słuchać, z którą chce się spędzać czas, z którą chce się być naprawdę jak najbliżej. Różne badania nad tym tematem wskazują, że potrzebujemy do tego nie tylko odrobiny niezależności, ale także nowości, ekscytacji. I myślę, że mogę w tej kwestii mieć kilka porad, jak tą nowość, tą ekscytację, tą kreatywność wprowadzić do waszego związku. Pary w długoletnich związkach często szukają u nas gadżetów dla dorosłych i to jest dobry kierunek. Przeżywanie wspólnie czegoś nowego, a często zabawki, które kupują, to ich pierwsze zabawki, może bardzo do siebie zbliżać. W końcu przeżywacie coś, czego nigdy dotąd jeszcze nie doświadczyliście i jest to dla Was obojga nowość. Możecie się w tym procesie wspierać, możecie wymieniać się doświadczeniami, wspólnie czujecie niepewność, ale też właśnie ekscytację. Dlatego to dobry pomysł, żeby spróbować wprowadzić do swojego związku zabawki dla par. Wyglądają one bardzo różnie. Ja przygotowałam tutaj kilka i zaraz je pokażę. Mogą mieć one przeróżną formę i przeróżne zastosowania. Cała geneza polega na tym, że bawicie się w jednym czasie i razem doświadczacie tego samego bodźca. Z reguły wyglądają one jak podkówki. Mogą one robić różne rzeczy. Tutaj mamy wibrujący masażer, tutaj mamy masażer, który robi troszkę więcej. Od Was zależy, co wybierzecie. Możecie razem pomyśleć, porozmawiać o tym, co bardziej Was interesuje, co wydaje Wam się ciekawsze. Taka rozmowa również będzie dla Was stymulująca, zbliżająca i na pewno również będzie takim elementem gry wstępnej. Tutaj mam kolejny taki masażer, z tym, że troszeczkę innej konstrukcji, bardziej w stronę mężczyzny. Natomiast gdybyśmy chcieli spojrzeć na niego w ten sposób, to dokładnie tak to by wyglądało. Takie masażery, wibratory dla par są bardzo częstym wyborem właśnie w takich sytuacjach i myślę, że jest to świetna koncepcja. Także zachęcam do spróbowania. Innym sposobem na próbę przywrócenia relacji i jej lat świetności są feromony. Używanie feromonów może sprawić, że nasz związek jest umocniony, ponieważ czujemy przypływ czułości, miłości, zainteresowania drugą osobą. To świetny pomysł, żeby sobie pomóc w codziennych sytuacjach, niekoniecznie tych intymnych, choć na pewno budowanie bliskości w codziennym życiu, w sytuacjach, które spotykają nas w zasadzie cały czas, Pomaga w budowaniu tej relacji również w sytuacjach wyjątkowej bliskości i na pewno pozytywnie się przekłada na postrzeganie siebie nawzajem. Feromony z serii Heroes mają taką moc, że spajają związek, pozwalają nam spojrzeć na drugą osobę nie tylko z poczuciem zainteresowania, ale także z poczuciem szacunku, respektu, autorytetu. Budują one nasz wizerunek jako osoby godnej zaufania, osoby, na której można polegać, osoby, która udzieli wsparcia. Doskonale sprawdzają się nie tylko w życiu osobistym, ale również w zawodowych relacjach, ponieważ te cechy zawsze są mile widziane. Zestawy intymne pomogą Wam zanurzyć się bardzo delikatnie w świecie BDSM. Czy właśnie tego rodzaju kreatywności, niepewności i ekscytacji potrzebujecie? Czy to właśnie ta fala tych uczuć jest w stanie Was porwać ze sobą i przenieść na wyższy poziom Waszą relację? Ja przygotowałam dla Was taki zestaw, który moim zdaniem jest bardzo delikatny i bardzo nieinwazyjnie pozwala Wam zainteresować się właśnie tymi tematami. W zestawie tym mamy bardzo podstawowe przedmioty, które pozwolą Wam testować swoje zainteresowanie właśnie uległością, dominacją, krępowaniem. W zestawie tym mamy dwie szarfy, które mogą posłużyć do przywiązania rąk, na przykład do ramy łóżka, ale mogą też posłużyć do związania rąk i nóg. W zestawie mamy też opaskę na oczy oraz piórko do łaskotania. W momencie, kiedy oczy będą zamknięte, zakryte, zaślepione opaską, to piórko może naprawdę zdziałać cuda, bo ciało nie wie, gdzie spodziewać się tej stymulacji, w związku z czym całe oczekuje na pieszczotę. W delikatnym zapoznaniu się z BDSM-em i z uległością i dominacją pomogą Wam również gry, w których często także znajdziecie podstawowe akcesoria. Ja również przygotowałam dla Was kilka propozycji. Nasi klienci często wybierają grę Sekrety Nocy i w tym zestawie znajdziemy kajdanki z kolorowym futerkiem, delikatne piórko do łaskotania, karty przyjemności i rozkoszy, elegancką czarną koronkową opaskę, planszę do gry, pionki i kostki. Wszystko, czego potrzebujecie, znajduje się w tym zestawie. Jeśli dopiero początkujecie, jest to dla Was świetny wybór. Jeśli szukacie czegoś bardziej kreatywnego, wyrafinowanego i macie ochotę na długą rozgrywkę, to jest właśnie gra dla Was.
Ona pozwoli Wam odegrać scenariusze, w których zawsze chcieliście się znaleźć, o których zawsze skrycie marzyliście i które naprawdę przyprawią Was o ciarki i dreszcze. Możecie wykorzystać ją do gry wstępnej albo po prostu do zboostowania Waszej kreatywności w scenariuszach miłosnych. Mamy również takie gry, które różnią się zawartością zestawów. Zazwyczaj w takich grach znajdują się oczywiście pionki, plansze, karty, instrukcje czy też kostki. Natomiast zmieniają się tylko akcesoria, na przykład liny, kajdanki, opaski zaślepiające, opaski ozdobne, szarfy, różnego rodzaju gadżety. Myślę, że także możecie skorzystać z takiej pomocy. Świece do masażu to może być doskonały prezent dla Was obojga i może naprawdę wywindować Waszą kreatywność i Wasze życie intymne na najwyższy poziom. Po roztopieniu jej i polaniu nią ciała ona nie parzy, ale pozwala ona wykonać naprawdę bardzo zmysłowy masaż. Olejek, w który zmienia się roślinny wosk, wchłania się w skórę, zapewnia długotrwały poślizg i naprawdę fajne nawilżenie i właściwości odżywcze. Natomiast jego zapach, afrodyzjaki, które się w nim znajdują, podniosą atmosferę, pomogą Wam zbudować naprawdę świetne warunki do tego, żeby ta intymność mogła na nowo rozkwitnąć. Twórzcie wspólne rytuały, jak właśnie masaż taką świecą po ciężkim dniu pracy, kiedy potrzebujecie relaksu, odpuszczenia sobie myśli o tym, co cały dzień Wam przyniósł, jakie przebodźcowanie Wam towarzyszy. Taki rytuał ze świecą może być bardzo uspokajający, może być bardzo kojący i może być wstępem do czegoś więcej między Wami. Zabierzcie gry i zarezerwujcie weekend we dwoje. Zapewniam Was, że będzie to dobrze spędzony czas, że poznacie się na nowo i pewnie nie jedna rzecz Was zaskoczy. W małych relacjach czasem brakuje rozmów o tym, czego pragniecie, jakie są Wasze fantazje. Natomiast one zmieniają się z biegiem czasu i naprawdę osoba, z którą jesteście tyle lat, może Was bardzo zaskoczyć. Użyjcie perfum do spryskania losowych części ciała i poproście drugą osobę o to, aby odgadnęła ona, gdzie te perfumy zostały użyte. To na pewno fajna zabawa i zaangażuje nie tylko zmysł węchu, ale całe ciało. Testujcie razem różne gadżety. Na pewno będzie to dla Was nie tylko źródło ekscytacji, podniecenia, niepewności, ale też czasem śmiechu. Czasem pewnie te wybory mogą być nietrafione, ale na pewno będą pretekstem do rozmowy. I pamiętajcie, długotrwała relacja to naprawdę skarb, skarb, o który trzeba dbać, a włożona w niego praca naprawdę procentuje. W razie pytań jestem do Waszej dyspozycji w salonie Erotic Med albo po prostu w wiadomościach. Tymczasem życzę Wam wspaniałego dnia i wracam do pracy.